Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przychodzę dziś z filmem pod tytułem Co karty chcą przekazać same od siebie. Zainspirowałam się takim pytaniem prywatnym, które robiłam dla pewnej osoby i postanowiłam, że nagram taki filmik. Do wyboru macie dwie karty, dzisiaj tylko dwa wybory. Ja Wam pokażę z bliska. Jeden i dwa. Dobrze. Zostawiam jedyneczkę. Co karty chcą powiedzieć same od siebie. I patrzymy. Warto by było coś za sobą zostawić, coś zamknąć. Zamknąć, domknąć, wyjaśnić, po to, żeby zaczęło wieść się lepiej. Karty mówią, że no właśnie, tutaj troszeczkę jakby jest u Ciebie energia zatrzymana. Wiesz, że Tobie są potrzebne w życiu zmiany, ale boisz się tych zmian. Zastanawiasz się, gdybasz, podejmujesz jakieś tam decyzje w głowie, ale zaczynasz w nie wątpić. Karty mówią, stań się osobą bardziej decyzyjną. Weź dosłownie te swoje życie tak konkretnie, weź się w garść i zacznij działać. Zacznij działać. Tutaj jest pokazane, że jakieś Twoje małe, drobne marzenie, życzenie może się spełnić. Jeżeli jesteś osobą, której samej jest ciężko cokolwiek zmienić, cokolwiek zadziałać, to poproś o pomoc kogoś w Twoim otoczeniu, bo tu się mi pokazuje, że jakaś przyjazna duszyczka jest w Twoim otoczeniu, która chętnie Tobie pomoże. To nie jest czas, w którym będziesz rozpaczać nad tym, co miało miejsce wcześniej. Ty masz wziąć się dosłownie w garść, znaleźć na to sposób. Dla każdego z Was to będzie inny sposób, ale nie ma rzeczy niemożliwych i zacznij cieszyć się z tego życia. Zacznij w tym życiu walczyć o siebie. Zacznij podejmować decyzje. Karty mi tu pokazują, że osoby wolne, single mogą wejść w jakąś relację z kimś i może dojść do poznania takiej osoby albo poprzez Wasze wspólne otoczenie się poznacie, albo będziecie w jakimś miejscu, gdzie będzie bardzo dużo osób, typu koncert, yy, jakiś taki zlot, gdzieś, gdzie będzie bardzo dużo osób. Jeżeli jesteś osobą poszukującą kogoś do relacji, możesz kogoś poznać. Tutaj pokazuje się różnica Różnica troszeczkę albo charakteru, albo różnica wieku, albo jakakolwiek inna różnica, ale to wszystko jest do, do dopracowania. Karty też mówią, te osoby, które czują się w swoim ciele źle, które mają wrażenie, że przybyło nagle po dwadzieścia lat więcej, potrzebujecie solidnego oczyszczenia energetycznego i potrzebujecie zainteresować się tym wszystkim, co jest zdrowe, tym wszystkim zacznijcie podchodzić do życia holistycznie. Niech w waszym życiu będzie chociaż w większym procencie wszystko naturalne. Zacznijcie zdrowiej się odżywiać, zacznijcie się uziemiać, spacerować, oddychać, oddychać. Nauczcie się oddychać, bo tu są pokazane osoby, które mogą mieć problem z oddychem, z oddechem, przepraszam, tak jakby nie oddychacie właściwie, nie ma tego wdechu, wydechu. No, poczytajcie sobie na ten temat, tak? Małe, drobne marzenia, życzenia mogą się spełniać, wszechświat będzie Was wspierał, tu jakaś pomoc idzie do Was, wsparcie, wyciągnięcie, ktoś do Was wyciągnie pomocną dłoń, osoby samotne mogą wejść w relacje, osoby, które są w relacji, jeżeli przechodzicie gorszy moment w związku, to karty mówią, spójrzcie na tą sytuację troszkę inaczej, bez oceny, bez krytyki, a powinno się układać. Tutaj też pokazują się osoby, które potrzebują takiego wyciszenia, medytacji, zastanowienia się nad sensem swojego życia i ruszenia naprzód. Dobrze, co jeszcze karty same od siebie chcą przekazać dla jedyneczki? Tobie takie siedzenie w miejscu i zadręczanie się problemami nie pomaga. Proś wszechświat o pomoc, o wsparcie lub przyjaciela dobrego, serdecznego, bo to jest anioł w ludzkim ciele. Wyjdź z energii mentalności ofiary i narzekania, celebruj, świętuj, ciesz się, idź w jakieś miejsce, gdzie będziesz mógł być osobą widzianą. Idź w jakieś miejsce, gdzie będziesz mógł, mogła się ubrać inaczej niż po domowemu, gdzie będziesz mógł, mogła się umalować, uczesać. Tobie jest to potrzebne. Więcej wiary w siebie, więcej akceptacji w siebie. Podnoś swoje wibracje poprzez mówienie z miłością do siebie. Tak, widzisz, celebracja, świętowanie, gościna, spotykanie się z ludźmi, to jest Tobie potrzebne. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka.
Co karty chcą same od siebie dla Ciebie, dwójeczko, przekazać? Ha. Zmiana. Zmiana. To jest czas na zmiany w Twoim życiu. Czas na duże zmiany. Przede wszystkim tak, zatroszcz się o swoje zdrowie, o to, co jesz, o to, co spożywasz. Nie odżywiasz organizmu od środka. A jak nie odżywiasz organizmu od środka, no to źle się czujesz, masz jak masz. Możesz mieć tu problemy z wypadaniem włosów, możesz mieć tutaj problemy ze stawami, z mięśniami, z, z nogami, z kończynami, z kolanami. Tutaj coś, tu brakuje jakichś mikro, makro elementów, ale masz też bardzo mocno zaburzoną energetykę w ciele. Potrzebujesz oczyszczenia, potrzebujesz wyrównania i mm, tak, tutaj pokazane są czakry. Potrzebujesz wyrównać energię w swoim ciele, oczyścić czakry, meridiany, oczyścić aurę, ale też potrzebujesz więcej spokoju. Karty mówią, zatroszcz się o przestrzeń wokół siebie yy, i bo inaczej powiem, towarzyszą Tobie konflikty wewnętrzne. Jesteś osobą podzieloną na dwie części. Jedna, jedna połowa Ciebie jest taką osobą spokojną, wrażliwą, która lubi sobie popłakać, która cierpi w, w ukryciu, która jest delikatna, a druga połowa Ciebie jest taką osobą waleczną, która chciałaby zmian, która chciałaby coś odmienić, zmienić, która chciałaby coś wywalczyć. I tutaj jest ten konflikt interesu. Jak Ty sobie popracujesz ze swoją energetyką, pouzdrawiasz swoje emocje, zdejmiesz blokady ze swojego ciała, ze swoich czakr i tak dalej, to tu będzie lepiej. Karty pokazują, że niedługo będzie czekać Ciebie jakaś rozmowa dotycząca trudnej sytuacji, będziesz coś wyjaśniać. Takie Twoje być albo nie być. Może to tyczyć się relacji. Może będziesz podejmować decyzję z osobą, z którą jesteś w relacji, albo dbamy o tą relację, zmieniamy coś w funkcjonowaniu tej relacji, albo rezygnujemy z siebie. A może to tyczyć się zupełnie czegoś innego, może to być coś również związanego z pracą, tak? Tu takie być albo nie być, będzie przeprowadzona rozmowa, będzie wyjaśnianie czegoś. Karty pokazują, że może też szykować się jakiś mały konflikt, mała scysja, małe nieporozumienie z kimś i tutaj trzeba zachować zdrowy rozsądek. To jest tak pokazane, tak? Kieruj się miłością do siebie. Dobrze, co tutaj jeszcze? Karty mówią, że możesz poznać kogoś do związku, do relacji, jeżeli jesteś osobą wolną, singlem w podróży. Będziesz w podróży i w tej podróży albo gdzieś na wyjeździe możesz kogoś do związku, do relacji poznać. Są tutaj pokazane trochę różnice, ale to wszystko jest do ogarnięcia, podobnie jak u jedyneczki.
Dobrze. I co tutaj jeszcze chce być powiedziane? Popracuj nad czakrą serduszka, bo możesz być teraz na takim etapie, gdzie czujesz się osobą zranioną, jest ci ciężko, jakieś trudne emocje są w tobie. Planuj, działaj, ale też rozmawiaj. Rozmowa bardzo dużo wnosi, rozmowa bardzo dużo pomaga. Zaakceptuj siebie, otwórz się na miłość do siebie, otwórz się na miłość, jeżeli jesteś osobą samotną i ta samotność ci doskwiera. Za chwilę przyjdzie do ciebie ktoś z uczuciem, ktoś ci uczucie wyzna, ktoś ci powie o tym, jak jesteś osobą dla tej osoby wartościową. Nie wpędzaj się w żadne poczucie winy, nie wpędzaj się w żadne poczucie żalu, nie wchodź w żadne braki, bo te braki będą Ciebie bardzo mocno blokować. Masz być optymistą, masz się cieszyć, radować, świętować i celebrować swoje życie. I ja tego Wam wszystkim życzę. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.